Biały śnieg i grzyb prawdziwy szóstego grudnia. szóstego grudnia zima jednak przyszła, wbrew moim oczekiwaniom. W nocy ujemne temperatury, tutaj śnieg, ale idziemy do lasu na spacer. Tu są jakieś ślady zająców. Zobaczymy, czy spotkamy świętego Mikołaja. Większość drzew i krzaków już zgubiła liście jesienią, ale są takie drzewa, które jeszcze liście mają. Na przykład tu dąb, który gubi liście dopiero wiosną. I inne tutaj drzewa. Pola, które tutaj kiedyś były uprawiane, dziś uprawiają tylko dziki. Zryte łąki, właściwie nieużytki, a w oddali ładny widok. Tam przykiec, przykrzec i stały widok na Luboń Wielki Jordanów. Ładny widoczek. To są efekty pracy właśnie dzików. Ale jeszcze tutaj kwitnący, jeszcze bardzo ładnie wyglądający na tle śniegu wrotycz, który ma jeszcze kwiaty i liście zielone. Zioło bardzo popularne i mające wiele różnych działań zdrowotnych, leczniczych. Jesteśmy na skraju lasu. Las piękny, szumi. Śniegu niewiele, miejscami, bardziej takich zacienionych miejscach. A tu, gdzie słoneczko, jest bez śniegu. Może jeszcze jakiś grzybek się znajdzie. O, to ten ptak tak głośno krzyczy. Czyżby to już jakieś gody?
Przydałaby się lepsza kamera z lepszym zoomem. Niestety. Takie różne kolory i trochę śnieżne i, i ładne też, zielone tego mchu, który tutaj ładnie rośnie do słoneczka oświetlone. I w nim biele po pozostałe po lecie, po jesieni. Ale ładnie tak pooglądać te widoki leśne. I tu jeszcze inne rosną. Może jeszcze coś się uda. Szukajmy dalej. I takie też już zmrożone grzyby. Oczywiście tak jakby z zamrażarki. Nawet trudno rozpoznać, ale jakiś któryś z mleczajów. Ale przyjemnie powspominać sobie uroki lata i te grzyby, które tutaj y, rosły bardzo obficie. Prawdziwki i inne. I jeszcze kolejne grzybki z zamrażarki. I kolejny. I kolejny. Leśny dukt, którym już praktycznie mało kto jeździ. Jedynie można pochodzić sobie tutaj, pospacerować. I tam w dole potok i od strony północnej trochę śniegu. Tu w tych naszych lasach najwięcej drzew to jodły, świerki, ale również zdarzają się sosny. Tak jak tutaj mamy taką sosnę samotną, wysoką. I brzozy pojedyncze albo w zagajnikach. I tutaj też piękna brzoza na tle nieba.
Szumią drzewa w naszych Beskidach. Tak. Śnieg szóstego grudnia i święty Mikołaj. Zobaczcie, przyniósł jednak grzybka niespodziankę. Chyba jednak byłem grzeczny przez cały rok i zasłużyłem. Grzyb, borowik. Wykręcamy go. Proszę. Jest mały, ale jędrny, świeży, zdrowy. Także jest to chyba mój prezent od świętego Mikołaja szóstego grudnia. Zobaczcie, a tam dalej las i śnieg. Ten borowiczek i tu drugi, taki malutki rosnący, no niestety nie zauważyłem go i główka się urwała, ale jest jeszcze jeden właśnie borowiczek malutki. No i tu, drodzy widzowie, na potwierdzenie jeszcze raz, tutaj biały śnieg i grzyb prawdziwy szóstego grudnia. No to idziemy po śniegu trochę i tutaj taką drogą na dół. No chyba bym nie miał zaliczonego wypadu do lasu, wyprawy, gdyby nie odwiedzenie wiecznie płynącego potoku. I oby płynął wiecznie ten potok, gdyż daje on życie wielu zwierzętom, a także ludziom i roślinom również. I tak szumi sobie. Takie grzybki, które zostały z lata. Tu jeszcze właśnie w śniegu zamrożone. Ale to też jest urocze. Grzyby i śnieg. Czy grzyby również rosną w śniegu? Czasami tak. O, tu właśnie taki grzybek poznajemy. Jeszcze rośnie. O, pomimo śniegu jeszcze rośnie troszkę.
Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za ten spacer dzisiejszy ze mną do lasu. Życzę Wam wszystkim, aby święty Mikołaj również obdarzał Was wszelkimi prezentami. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o łapki w górę. Dziękuję za subskrypcję i za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. No i tu, drodzy widzowie, chyba się muszę z Wami pożegnać, bo widzę, że bateria w moim telefonie się rozładowuje. Na potwierdzenie jeszcze raz tutaj biały śnieg i grzyb prawdziwy szóstego grudnia.